Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc czerwiec 2022 dla raka. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty na czerwiec. Energia ogólna w tym miesiącu. Umiarkowanie. Miłe w tym miesiącu. Paź pentakli. Niemiłe w tym miesiącu. Rycerz mieczy. Co jest za nami? Czwórka pentakli. Sprawy finansowe. Pustelnik. Sprawy uczuciowe. Królowa mieczy. Zdrowie. Gwiazda. Rada. Król mieczy. Energia ogólna. Umiarkowanie. To jest spokój. To też jest pogodzenie się z ludźmi czy sytuacją. To też jest wewnętrzna harmonia. To też jest takie przelewanie z jednego do drugiego. To też jest znalezienie umiaru, powściągliwość, zgodność, przepływ. Miłe w tym miesiącu. Paź pentakli. To jest nauka, nauczanie, podniesienie swoich kwalifikacji. Pojawią się nowe propozycje, oferty. Korzystne będą transakcje finansowe. To też jest pomoc. Do życia będziemy podchodzić mądrzej. Dostaniemy pomoc albo damy pomoc osobie do 33 roku życia. Również będziemy do życia podchodzić praktycznie i rozsądnie. Do życia należy również podejść spontanicznie. Działania i ryzyko podjęte do innej osoby przyniesie pozytywny rezultat, efekt. Niemiłe w tym miesiącu rycerz mieczy. Rycerz mieczy pokazuje taki zakuty łeb po swojemu, a po głupiemu. To też jest upartość, rozrzutność. Nie wyciągnęliśmy wniosków. To też jest konflikt. Niekorzystne będą podróże jednodniowe albo weekendowe. Również możemy krytykować masowy środek przekazu. Trudno nam będzie również wyjaśnić sprawę z przeszłości.
Co jest za nami? Czwórka pentakli. Za nami jest brak pewności co do uczucia partnera. To też jest związek z wyrachowania. To jest również takie ściskanie moje i tylko moje. Sprawy finansowe, pustelnik. Tutaj może być stagnacja. To też jest zatrzymanie. Zostaniemy tylko przy pensji. Niektórzy będą szukać swojej nowej drogi zawodowej. Sprawy uczuciowe. Królowa mieczy. Ostro. Ostro siostro. Ostro matko. Ostro córko. To też jest dominacja kobiety. Surowe zasady. Dom z surowymi zasadami. To też są dwa oblicza. Należy przestać być zależnym od kogoś albo od czegoś. Pozbądź się nieśmiałości. Zdrowie, gwiazda. Tutaj jest powrót do zdrowia. Zdrowie. Rada, król mieczy. Weź odpowiedzialność. Dokonaj wyboru decyzji w oparciu o logikę i racjonalność. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.